Hej, всем привет! Четвертый raz w serii Rosyjski od zera. Dziś porozmawiamy chociażby o takich dwóch znakach, które pewnie już widzieliście i które pewnie sprawiają wam trochę kłopotu. O co chodzi, kiedy je używamy, na co uważać i tak dalej. A także wreszcie dodamy nową część mowy, czyli przymiotnik. Czyli coś, co przydaje się, kiedy opisujemy ludzi i rzeczy, na przykład po polsku wesoły, miły, czerwony i kilka pułapek w tym temacie. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Приятного просмотра. Zacznijmy właśnie od tych znaków. Wyglądają one tak, czyli są dosyć podobne. Ten po lewej to znak miękki, a ten po prawej twardy. I tak jak ten miękki zdarza się często, pewnie go już wiele razy widzieliście, tak ten twardy znacznie rzadziej i możliwe, że nawet jeszcze się na niego nie natknęliście. My zacznijmy od tego częstszego i zobaczcie takie dwa słowa. One są dobre, żeby pokazać różnicę. Oba oznaczają zwierzęta. Pierwsze czytamy slon, czyli twardo. Na końcu mamy po prostu n. No tak w rosyjskim wygląda to słowo. Za to to po prawej nie przeczytamy kon, tylko koń. A więc litera n plus znak miękki daje ni. No to chodźmy dalej. Mamy jeszcze takie zwierzę, to czytamy kit. A jak zabrzmi litera T ze znakiem miękkim? No zobaczmy na przykład takie słowo, to już nie jest zwierzę, tylko pewna czynność. Przeczytamy to ucić, czyli stworzyło nam się takie ci, ucić. Ten dźwięk już się zdarzał na przykład w słowie cieliega. Czyli my wiemy, że litera T plus jakaś miękkość daje nam ci. Zobaczmy dalej. Mamy takie słowo, przeczytamy miod, ale obok mamy takie i tu już mamy znak miękki po D. Nie przeczytamy zatem wied, tylko wiedź. Czyli znów miękkość, zrobiło się dzi. I myślę, że już przykładów wystarczy. Wiecie, o co chodzi. Ta litera może pojawić się po jakiejś spółgłosce i zmiękczyć nam ją. Czyli możemy też zapamiętać, że to pełni funkcję chociażby tych naszych liter si, ci, zi, czyli z kreską. To chyba jest wystarczające uproszczenie. Będziecie wiedzieli, na co uważać, czego się spodziewać. Ale mamy jeszcze drugie znaczenie. Możliwe, że widzieliście tę literę po l. W zasadzie zdarza się to bardzo często i sam pamiętam jeszcze na moim początku nauki, jaki wielki kłopot mi to sprawiało. A sprawiało mi kłopot, bo nie mogłem zapamiętać, jest tam znak miękki, czy go nie ma. I rzeczywiście ciężko to zapamiętać, jeśli nie wiemy, co on w ogóle robi, jakie jest jego zadanie.
I zawsze w tym przypadku podaję taki przykład, jaki teraz widzicie na ekranie, bo są to dwa słowa, które różnią się tylko tą obecnością lub jej brakiem znaku miękkiego. I teraz uwaga, jeżeli mamy literę L i nie ma tam znaku miękkiego, tak jak w pierwszym słowie, to czytamy je tak, jak się dotąd uczyliśmy, czyli polka. Dlaczego L takie amerykańskie? No pamiętacie, to było parę lekcji temu w słowie lampa. Tam powiedzieliśmy o tym, że L w rosyjskim jest właśnie takie, jak powiedziałem. Możemy skojarzyć, że amerykańskie. Jeszcze raz przeczytajmy powoli to słowo polka. Za to, jeżeli zobaczycie literę L, która ma po sobie znak miękki, to będzie to brzmiało tak jak nasze polskie L. Czyli takie słowo przeczytalibyśmy Polka. Tak jak w języku polskim i takie jest właśnie znaczenie tego słowa. Chodzi o mieszkankę naszego kraju. Zanim przejdziemy dalej, może jeszcze po jednym przykładzie weźmy takie słowo. Zobaczcie, że nie ma tu znaku miękkiego, dlatego przeczytamy polne. Mamy amerykańskie L, bo nie ma znaku miękkiego. A zobaczmy takie słowo, tu znak miękki jest, a więc przeczytamy balszaja, czyli takie L jak nasze. Balszaja. To się zdarza często, ale już wiecie, na co uważać. Mamy zastosowanie numer 1 i zastosowanie numer 2. Teraz o znaku twardym, natomiast tam już krótko. On tak naprawdę służy nam tylko do jednej rzeczy i zanim powiem, o co chodzi, może po prostu to pokażę. Prawdopodobnie więcej z tego wyniesiecie niż z jakichkolwiek innych słów. Mamy w rosyjskim takie słowo i zgodnie z tym, co już znamy, przeczytamy je sieść. No bo już uczyliśmy się o literze J, że ona nam tworzy takie dźwięki jak sie, sie, zie, no takie miękkie. Ale może się tak zdarzyć i mamy do tego fajne słowo, takie jak to, gdzie my nie chcemy mieć takiego miękkiego połączenia, chcemy to wyraźnie rozdzielić i tutaj właśnie się ten znak twardy przydaje. Przeczytamy sjeść, czyli z pewnym oddzieleniem. Takie słowa najlepiej sobie zaznaczać z jakimś wykrzyknikiem, jakoś sobie tę literę pogrubić, bo tak jak wspomniałem, nie ma ich wiele i poprzez jakieś specjalne zaznaczanie łatwo się nauczyć tych kilku czy kilkunastu słów, które w ogóle w języku na co dzień się zdarzają z tym znakiem twardym. Tyle o wymowie, odpocznijmy od tego tematu już w dzisiejszym odcinku. Jeśli podoba Wam się seria Rosyjski od zera, zostawcie ocenę. Dla mnie to będzie informacja, że mam ją dalej prowadzić, bo różne serie mam w głowie, różne serie prowadzę i no i to nie zawsze jest takie oczywiste, która z nich jest najchętniej oglądana. Nie zawsze łatwo jest to ocenić. Możecie też napisać jakiś komentarz.
Czemu nie na przykład się podzielić tym, jak idzie wam wasza nauka? A jeżeli jesteście gotowi, zapraszam do kolejnego tematu. Pomówmy o przymiotniku, czyli tym, za pomocą czego opisujemy, mówimy, jakie coś jest. W rosyjskim bardzo łatwa sprawa. Mamy na przykład polskie słowo nowy, no i w rosyjskim analogicznie wygląda to tak. Czyli niemal tak samo, jedna różnica, że na końcu mamy dodatkową literę. I nie mieliśmy jej jeszcze, może się kojarzyć z pewną inną. Ale ta ma nad sobą półkole, przeczytamy to nowy. Czyli sama litera zabrzmi i. Ale nigdy nie zobaczycie jej na początku słowa. W rosyjskim mamy przecież ju, ja, je i te litery już w sobie mają to j, więc ta litera, którą tu poznajemy, będzie dość rzadka i głównie znajdowała się na końcu. Na przykład właśnie na końcu przymiotników. Podajmy ich więcej. Krasnej, bielej, wisioli. Czyli krótko mówiąc, to co w języku polskim ma na końcu y, w rosyjskim no niemal zawsze będzie miało y. To jest po prostu ten odpowiednik. Ale my chwyćmy któreś z tych słów, niech będzie nowy, napiszmy też polską wersję, czyli nowy i zobaczmy, że w języku polskim przecież możemy jeszcze powiedzieć nowa o rodzaju żeńskim, nowe o nijakim, ale mamy jeszcze liczbę mnogą. Mówimy nowi, no i nowe, na przykład nowe meble. My mamy dwa rodzaje w liczbie mnogiej. Pamiętajcie, że w rosyjskim jest tylko jeden. Więc jest łatwiej, bo w liczbie mnogiej mamy tylko jedną formę. Ale jak one brzmią? Jeśli u nas na końcu jest a, w rosyjskim też jedna dodatkowa litera. A jaka? A taka. Czyli przeczytamy to nowaja. Zobaczcie, że akcent jest w środku, więc ta końcówka nie będzie taka wyraźna. Nie powiemy a ja, tylko to się troszkę gubi. Nowaja. W nijakim też mamy dwie litery zamiast jednej na końcu. U nas nowe, a u nich taka forma. Jak to zabrzmi? Zabrzmi nowaje. Czyli też, zobaczcie, nie mamy wyraźnego oje, tylko to się troszkę gubi. Nowaje. No i mamy jeszcze liczbę mnogą. U nas nowi, a u nich nowyje. Czyli zapamiętajmy, że mamy aż po dwie litery na końcówce, a nie jedną. I polecam wam nie uczyć się tego jak wierszyk z góry na dół, żeby zapamiętywać te końcówki yje, aja, oje, bo nie przyda wam się to w codziennym języku. Znacie już sporo rzeczowników, jeżeli nie znacie, śmiało korzystajcie ze słowników i określajcie te rzeczowniki. Na przykład nowy telefon, nowa sumka, nowe okno, nowe друзья. Możecie też powiedzieć, że macie nowy telefon, ona ma nową torebkę i tak dalej, i tak dalej. Do tego zachęcam.
I na tym moglibyśmy skończyć dzisiejszy odcinek, ale to nie koniec. Obiecałem, że was czymś zaskoczę. I zobaczymy, może mi się to uda. Możecie czasami natrafić na przymiotniki z inną końcówką. Na przykład gdybyście chcieli powiedzieć młody, to słowo brzmi tak, czyli maladoj. No i właśnie, dlaczego nie yj? Przecież my po polsku mamy młody. Zasada jest bardzo prosta. Jeśli akcent pada na końcówkę, to tak właśnie ona brzmi w rodzaju męskim. Ale tylko w męskim jest inna, bo gdybyśmy chcieli powiedzieć młoda, młode, młodzi, to tam końcówki są takie same. A więc maladaja, maladoje, maladyje. Te same, ale akcentowane, czyli słyszycie, że te końcówki są słyszane wyraźniej. Mam jeszcze jedno słowo do poćwiczenia. Zobaczcie to. U nas prosty, u nich prastój. No i też spróbujmy od razu powiedzieć w innych rodzajach. Prastaja, prastoje, prastyje. No i okej, możemy nazwać to sobie pułapką numer 1, a mam dla Was jeszcze pułapkę numer 2. Gdybyście rozejrzeli się po miejscu, w którym teraz przebywacie i próbowali nazywać, określać te rzeczy, to możemy prędko dojść do takiej ciekawostki. Zrobię to także jasny, biały, czarny, czerwony, suchy, wysoki. Okej, udało mi się to za którymś razem. Zobaczcie, że ze wszystkich słów, które wymieniłem, w końcu trafiłem na takie, które nie ma y, a i na końcu. I dlatego mówię o tym w taki dziwny sposób, żebyście zauważyli, że ta sama rzecz co w rosyjskim zdarza się też u nas. Czyli czasami zamiast litery y mamy tam i. W rosyjskim jest dokładnie tak samo. Gdybym chciał powiedzieć wysoki, to też nie będzie wysoki, tylko analogicznie wysoki. I okej, ale zastanówmy się jeszcze, czemu tak jest, bo zasada jest łatwa. Chodzi o to, że pewne litery nie lubią się z y. I wśród tych liter jest k. Gdy mamy w przymiotniku na końcu k, to końcówka nie będzie brzmiała y, będzie brzmiała i. Te litery to w rosyjskim jeszcze g i h. Te trzy litery. Ok, skoro tak, to powiedzmy sobie to w pozostałych rodzajach dla ścisłości. Wysoka będzie brzmiało wysokaja, wysokie to wysokaje, a wysocy wysokie. Czyli zapamiętujemy, że te trzy litery nie lubią się z y. I to wszystko. A teraz gwóźdź programu, czyli co, kiedy jednocześnie mamy jedną z tych trzech liter i akcent na końcówce. Na przykład słowo drogi to po rosyjsku Daragoj. No i już mamy odpowiedź. Nawet jeśli mamy którąś z tych trzech liter, to i tak dla nas liczy się to, że akcent jest na końcu. I tak dajemy oj. Czyli ta pierwsza pułapka jest ważniejsza, tak możemy powiedzieć. A pozmieniajmy rodzaje. Droga to daragaja, drogie, daragoje, drodzy, daragie. Czyli pamiętamy, nie lubi się z y, no więc też nie powiemy yje, powiemy ije. A więc mamy przymiotnik i dwie pułapki do niego. I to, co poznaliśmy dzisiaj, to zdecydowana większość rosyjskich przymiotników. Nie jest to wszystko, kiedyś to lekko rozszerzymy. Jeśli napotkacie coś, co nie zgadza się z tym, co poznaliście dzisiaj, możecie sobie jakoś to oddzielnie oznaczyć i wrócimy do tego w przyszłości. Czego na pewno nie zapomnieć z tego odcinka? Znak miękki służy nam albo do zmiękczenia poprzedniej litery, tak aby stworzyło się nasze ni, si, zi i tak dalej, albo dokładamy ten znak do litery l po to, żeby uzyskać nasze zwykłe polskie l. Znak twardy jest bardzo rzadki, ale kiedy już się zdarzy, służy nam do rozdzielenia jakichś sylab, tak aby nam się nie tworzyła miękkość. Końcówki przymiotnika w rosyjskim poznaliśmy, warto je znać. I poznaliśmy też dwie pułapki, czyli wiemy, na co uważać. A teraz na ekranie znajdują się litery poznane w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, zapraszam do opisu, do playlist, może coś Was zainteresuje i zapraszam do kolejnych materiałów. Paka!